Uwaga, wrzuca piłkę z wolnego w pole karne. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. Rooney. Byłaby dobra próba przeniesienia ciężaru gry, gdyby tylko udało się opanować piłkę. Out. Ma piłkę na skrzydle. I co teraz? Popatrzmy. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Wymierzył teraz pięknie to zagranie. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Bramkarz wybronił, tyle że piłka wciąż w grze. Nie do wiary, nie mają litości. Powiększają teraz przewagę do czterech goli.